Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja, dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego, dwudziesta pierwsza czterdzieści dziewięć et opublikowano, trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czternasta dwadzieścia trzy est. Stosowanie oleju Super Tech w samochodach wywołało wiele dyskusji. Środek smarny jest dużym sprzedawcą w Stanach Zjednoczonych ze względu na niski koszt, ale wywołał wiele pytań o to, czy warto go wlewać do samochodu, czy też może być szkodliwy. Czy olej Super Tech jest dobry, kto go produkuje, czy jest lepszy dla samochodów osobowych czy ciężarowych? Zobaczmy, jak dobry jest olej Super Tech. Pochodzenie oleju Super Tech, jakość oleju Super Tech, co klienci mówią o oleju Super Tech planując wymianę oleju samochodowego. Wielu ekspertów zaleca stosowanie w samochodach produktów wysokiej jakości, aby uniknąć uszkodzeń w przyszłości. W przypadku środków smarnych jest to delikatny wybór, jeśli marka lub jakość jest nieznana, nawet jeśli jest to sytuacja awaryjna. W tym artykule ocenimy zalety i wady oleju samochodowego Super Tech. Olej Super Tech jest jednym z najbardziej rozpowszechnionych środków smarnych w całych Stanach Zjednoczonych. Wynika to z faktu, że jest on sprzedawany przez sieć detaliczną Walmart w cenie, która jest dość konkurencyjna w stosunku do innych marek olejów samochodowych. Walmart ze swojej strony oferuje sprzedaż części samochodowych, z których wszystkie są niedrogie, ale pojawiły się obawy dotyczące jakości oleju. Walmart kupuje olej od różnych firm paliwowych, takich jak Citgo, Hickline Warren Distribution i Ameli Oil. Chociaż jego głównym dostawcą jest Hickline Warren Distribution, detalista, chcąc zaopatrzyć cały rynek krajowy, szukał wsparcia od innych firm. Oznacza to, że na przykład oleje syntetyczne dziesięć W trzydzieści, pięć W trzydzieści i dziesięć W czterdzieści są produkowane przez Citgo. Tymczasem olej dwadzieścia W pięćdziesiąt jest produkowany przez Hickline Warren Distribution, a olej pięć W trzydzieści jest produkowany przez Delphin Group, spółkę zależną Ameli Oil. Wybór dobrego środka smarnego do samochodu jest trudny ze względu na dużą liczbę opcji na rynku. Chociaż najlepiej jest kierować się marką, której samochód używał w okresie użytkowania lub zalecaną przez producenta. Aby poznać dobry środek smarny, musi on mieć jakość zgodną z normami Międzynarodowego Komitetu Doradczego ds. Standaryzacji Środków Smarnych, I L S A C, i Amerykańskiego Instytutu Naftowego, A P I. Te kontrole jakości powinny być oznaczone na opakowaniu produktu. W przypadku Super Tech jest on zatwierdzony przez te kontrole jakości, więc przeszedł testy i nadaje się na rynek. Zezwolenia te oznaczają, że olej może być stosowany w silnikach na terenie całego kraju bez powodowania jakichkolwiek problemów. Ponadto Amerykański Instytut Jakości Ropy Naftowej przeprowadza badania wszystkich środków smarnych dostępnych na rynku amerykańskim. Poddają one olej działaniu różnych temperatur i wszystkich lepkości, aby sprawdzić, czy nie ulega on degradacji lub czy nie zawiera dodatków, które uszkadzają jakąkolwiek część silnika. W testach przeprowadzonych przez ten instytut olej Super Tech przeszedł wszystkie testy i wskazał, że jest to produkt dobrej jakości, zalecany dla krajowej floty pojazdów. Co klienci mówią o oleju Super Tech? Różne warsztaty i osoby prywatne oceniły i podzieliły się swoimi doświadczeniami z olejem Super Tech i w większości recenzji dały temu środkowi smarnemu kciuki w górę. W wielu recenzjach chwalono markę Super Tech za doskonałą jakość przy niskich kosztach, co pozwala zaoszczędzić dziesiątki dolarów na wymianie oleju samochodowego. Inni użytkownicy porównali wysokiej klasy oleje z Super Tech i okazało się, że mają one taką samą wydajność za niższą cenę. Oferuje one wszystkie zalety oleju premium przy dużej różnicy w cenie. Podsumowując, olej Super Tech jest zalecany do zakupu. Nie zniechęcaj się niską ceną produktu, jeśli ma on wszystkie specyfikacje i testy, które to potwierdzają. Aby użyć tego oleju, sprawdź w instrukcji producenta, jakiej lepkości możesz użyć i kup go bez obaw. Dostawca oleju Super Tech zmieniał się na przestrzeni lat. Obecnie olej Super Tech jest produkowany przez Warren Oil. Warren Distribution specjalizuje się w prywatnych formułach, takich jak linia aerozoli Gumout. W pewnym momencie, na początku dwudziestego pierwszego wieku, olej Super Tech był produkowany przez Exxon slash Mobil. Kiedy Exxon go produkował, istniało niewielkie prawdopodobieństwo, że Super Tech będzie miał taką samą formułę jak ich wysokiej klasy produkty. Ale Walmart jest znany z negocjowania bardziej przystępnych cenowo wersji, a Exxon prawdopodobnie stworzył wyjątkowo niedrogą wersję dla marki Super Tech. Chociaż na etykiecie oleju nie ma przypisania do marki Warren, na plastiku na dole wytłoczono W P P dla Warren Performance Products. Według plotek istnieje możliwość, że W P P jest tylko producentem butelek, a producent oleju zmienia się okresowo bez reklamowania. Możesz być zainteresowany, jak często należy wymieniać olej samochodowy i gdzie go wymieniać. Różnice między olejem przekładniowym a silnikowym, błędy, których nie należy popełniać przy wymianie oleju silnikowego w samochodzie. Co się stanie, jeśli uruchomisz samochód bez rozgrzewania go w bardzo zimne dni?